Nazywam się Paweł Skowronek, jestem kierownikiem Kliniki Ortopedii Małoinwazyjnej i Rehabilitacji W U M. Z nieukrywaną radością chciałbym zaprosić Państwa do nowej Kliniki Małoinwazyjnej Chirurgii Biodra enel-sport, ulica Łazienkowska trzy, gdzie zapraszamy Państwa na konsultacje przedoperacyjne, a również na ocenę korzyści, benefitów wynikających z takich zabiegów. Zabiegi protezoplastyki stawu biodrowego z użyciem techniki małoinwazyjnej dedykowane są do praktycznie wszystkich pacjentów z pierwotnymi zmianami zwyrodnieniowymi stawów, z nasilonymi dolegliwościami bólowymi, ale również z dużymi ograniczeniami w, em, ruchowymi stawu. To są pa-, zabiegi dedykowane do pacjentów z bólami nocnymi, spoczynkowymi, ale również z takimi, które mają, e, uciążliwość w dniu codziennym ze wszystkimi czynnościami życiowymi. Małoinwazyjna metoda endoprotezoplastyki z techniką dostępu przedniego M I S D A charakteryzuje się przede wszystkim tym, że nie ingerujemy w tkanki z pacjenta tak jak w standardowych dostępach. Jest to dostęp międzymięśniowy, gdzie możemy dostać się do stawu między mięśniami. Dzięki temu uzyskujemy od razu pełne napięcie mięśniowe bezpośrednio po zabiegu, stałą siłę mięśniową i jednocześnie możliwość aktywności właściwie od pierwszych godzin po zabiegu operacyjnym. Jakie korzyści możemy mieć przy wykorzystaniu techniki małoinwazyjnej? A więc przede wszystkim, tak jak pierwotnie wspomniałem, jest to mniejsza ingerencja w tkanki miękkie. Nie odcinamy żadnych mięśni, w związku z tym nie musimy dokonywać reinsercji. Mięśnie są nieuszkodzone, niezbliznowaciałe, w związku z tym mają naturalną siłę mięśniową sprzed zabiegu i jednocześnie od razu umożliwiają, e, pełen zakres siły i ruchomości bezpośrednio po wykonaniu zabiegu operacyjnego. Pamiętajmy też, że mięśnie, które są odcięte, duża ingerencja w staw zwiększa ryzyko zwichnięcia takiej protezy. Mamy też możliwość powrotu w większości tych pacjentów do aktywności sportowych. Kolejnymi atutami tego dostępu jest bardzo niska utrata krwi, niewielka ingerencja w tkanki miękkie wzdłuż całego stawu aż do momentu osiągnięcia jego głębokości, ale również mniejsze ryzyko infekcji czy mniejsze dolegliwości bólowe. Jak pokazują nam badania, to jest prawie pięćdziesiąt procent mniej zużycia, mm, leków przeciwbólowych po takim zabiegu w stosunku do zabiegów standardowych.